Studio Quart funkcjonuje od 2006 roku. Zajmowało się manicure, pedicure, pielęgnacja dłoni i stóp. Od 2 lat rozszerzyliśmy nasz zakres usług. Doszły zabiegi typu makijaż permanentny, mezoterapia igłowa, wypełnianie zmarszczek, powiększanie ust i kosmetyka pielęgnacyjna. Naszymi klientkami są kobiety w wieku powiedzmy od 17 do 40, 50 lat. Są to klientki, które dbają o swój wizerunek, które chcą się dobrze czuć i komfortowo też czuć, jeżeli kobieta rano wstaje i jest zrobiona oczywiście, ma podkreślone oczy, brwi i usta. No jest to dla kobiety, myślę, bardzo duży komfort. Zajmujemy się makijażem permanentnym oraz mezoterapią igłową. Wypełnianie zmarszczek, powiększanie ust. Czy możemy się pochwalić? Jest to makijaż permanentny, na którym pracujemy, gdzie pracujemy na najwyższych jakości sprzętach. Sprzęt jest wielokrotnie nagradzany złotym medalem. Posiada igłę akupunkturyczną, więc tutaj zabiegi dają bardzo duży komfort i klientkom, i nam oczywiście, osobom, które wykonują zabieg. Nie puchną, nie krwawią, no i praktycznie nic nie boli. Igła akupunkturyczna jest tak cienka, precyzyjna, że więc zabieg jest tutaj, przebiega w bardzo fajnych atmosferach. Klientki nie są opuchnięte przez parę dni, tylko wychodzą i wyglądają bardzo naturalnie. Inne usługi mamy mezoterapię igłową, ostrzykiwanie. Pracujemy na firmie włoskiej Mesotech. Jest to znana firma, jest to kwas hialuronowy w czystej postaci i zadowolenie jest bardzo duże. Przedział cenowy usług w makijażu permanentnym jest od 200 zł do 1000-1200. W zależności, czy jest to korekta zła, źle wykonany makijaż permanentny i czy robimy korektę, wtedy jest usługa troszkę droższa. Salon Quart znajduje się na ulicy Sieleckiej 39, jest to Warszawa, na Mokotowie. Godzina otwarcia mamy w godzinach 10 do 20. Oczywiście czasami się przedłuża, tak, jeżeli są nasze potencjalne klientki i Tutaj akurat na godzinę nie patrzymy, patrzymy na usługę, żeby dobrze była usługa i porządnie, dokładnie wykonana, żeby klientka nasza wyszła z uśmiechem na twarzy. Jest to dla nas bardzo, bardzo ważne. Więcej informacji mogą Państwo znaleźć na naszej stronie www.quart.pl lub możecie nas Państwo polubić na Facebooku. Serdecznie zapraszamy, będą Państwo, Panie od nas otrzymywały najróżniejsze promocje, które mamy odnośnie manikiuru, pedikiuru, makijażu permanentnego, mezoterapii igłowej, więc serdecznie zapraszamy.